Dlaczego to Pan Bóg jest lepszym sędzią niż człowiek? Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wieczornik, wieczorne rozważanie Bożego Słowa. Rano na uczcie przed śniadaniem rozpoczynamy dzień ze Słowem Bożym, wieczorem podczas wieczornika ten dzień, dzień ze Słowem Bożym kończymy. Niech to Słowo Boże rozwija Twoje wątpliwości. I chociaż czasami w tym Słowie mamy trudne fragmenty, to niech one zawsze będą zinterpretowane w duchu Bożej miłości. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za wszystkie osoby, które są obecne na wieczorniku. Dziękuję Ci za tych, którzy są od samego początku, od Adwentu. Dziękuję Ci za tych, którzy są może po raz pierwszy albo od niedawna. Ty, dobry Boże, wzbudzaj w sercach tych osób piękne i trwałe owoce wiary, nadziei i miłości. Niech to rozważanie Bożego Słowa jak najbardziej upodabnia te osoby do Matki Najświętszej, która była zasłuchana w Słowo Boże, a przez niepokalane serce Maryi niech jak najbardziej będą podobni wraz z Maryją do Jezusa Chrystusa. Niech Matka Najświętsza, wzór podobieństwa, upodobnienia się do Jezusa Chrystusa, będzie wzorem dla wszystkich ludzi. O to proszę. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu z Księgi Rodzaju. Jesteśmy przy wersecie czwartym. Księga Rodzaju, rozdział czwarty, rozdział czwarty od wersetu, od wersetu osiemnastego.
Henochowi urodził się Irad. Irad zrodził Mechujaela, Mechujael zrodził Metuszaela, Metuszael zrodził Lameka. Lamek wziął sobie dwie żony. Jednej było na imię Ada, imię drugiej Silla. Ada urodziła Jabala. Został on ojcem mieszkających w namiotach hodowców bydła rogatego. Jego brat miał na imię Jubal. Wymyślił on harfę i kitarę. Silla urodziła Tubal Kaina. Był on kowalem obrabiającym brąz i srebro. Siostrą Tubal Kaina była Naama. Lamek powiedział swoim żonom: Ado i Sillo, posłuchajcie mej wypowiedzi. Żony Lameka, dopuśćcie me słowa do swych uszu. Zabiłbym męża za zadanie mi rany i młodzieńca za zrobienie mi sińca. Bo skoro na Kaina wyznaczona jest siedmiokrotna kara, to za Lameka siedemdziesięciosiedmiokrotna. Genealogia. Genealogie mają oczywiście określić pochodzenie. Te pierwotne genealogie mają odnieść się ostatecznie do pochodzenia ludów, do pewnych cech charakterystycznych danych ludów, ale także wskazują na pewne zawody, na pewne umiejętności, na to, co było na samym początku, na pionierów, czyli ktoś, kto był hodowcą bydła rogatego, ktoś, kto wymyślił harfę i kitharę, ktoś, kto był kowalem obrabiającym brąz i srebro. Już wtedy pewne zawody istniały, już wtedy posługiwano się pewnymi narzędziami, także te przedmioty związane z muzyką, z rozrywką, z jakimś śpiewem, tańcem, zabawą, to już wtedy istniało. I być może, moi drodzy, właśnie pewien lud, pewna nacja bardziej była uzdolniona muzycznie, inna bardziej się zajmowała pasterstwem, jeszcze inna obrabianiem brązu i srebra. I żeby odpowiedzieć na pytanie, skąd się to wzięło, mamy też tutaj tę genealogię, czyli pokazanie tych protoplastów, tych, którzy byli na samym początku. Ludzie też mieli, tak jak teraz, dawniej mieli pytania, skąd to się wzięło, dlaczego tak, a nie inaczej. I Duch Święty prowadzi ludzkie serca aby te ludzkie serca odkryły odpowiedź na te nurtujące pytania. Ale wracając do tego pytania, które było na samym początku. Dlaczego Pan Bóg jest lepszym, bardziej sprawiedliwym sędzią niż człowiek? No właśnie, grzech. Grzech Lameka, który wziął sobie dwie żony. Jednej było na imię Ada, a drugiej Silla. Popatrzcie się, moi drodzy, Pan Bóg stworzył to, co mamy opisane i właśnie rodzinę w taki sposób, że mamy jednego mężczyznę i jedną kobietę. Widzimy to w obrazie Adama i Ewy. Nie ma Adama i dwóch kobiet albo Ewy i dwóch mężczyzn. Mamy tą właśnie miłość oblubieńczą, wyłączną. A tutaj grzech, który już był obecny, <coughs> przepraszam, w życiu ludzkości, prowadzi do tego, że ten obraz rodziny, który był na samym początku, tutaj zostaje zachwiany, naruszony, bo to mamy już dwie żony, dwie kobiety w życiu Lameka. I co dalej się dzieje? Zabiłbym męża za zadanie mi rany. Jeżeli ktoś kogoś zrani, a ten chce go zabić, czyli kara, konsekwencje, zemsta jest o wiele większa niż poniesione straty. I młodzieńca za zrobiony mi siniec. I młodzieńca za zrobiony, ktoś kogoś uderzy, a ten go zabije. Bo skoro za Kaina wyznaczona jest siedmiokrotna kara, to za Lameka siedemdziesięciosiedmio... <coughs> Przepraszam. Siedemdziesięciosiedmiokrotna. I moi drodzy, widzimy, jak to zło, gdzie człowiek sam staje się sędzią, narasta. Dlatego, kiedy szukamy odwetu, kiedy szukamy zemsty, zostawmy to Panu Bogu. Zostawmy to Bożej sprawiedliwości. My nie stawajmy się sędziami wobec siebie nawzajem. My sobie nie wymierzajmy tej sprawiedliwości ludzkiej, ponieważ ta ludzka sprawiedliwość bardzo często może być oparta na grzechu i na żądzy zemsty. Nie właśnie na sprawiedliwości, ale na żądzy zemsty, która staje się o wiele większa, o wiele bardziej e, wypełniona złem i ta dysproporcja jest większa od tego, jak czasami my jakąś poniesiemy e, szkodę od tego, co chcemy wyrządzić drugiemu człowiekowi. Dlatego Pan Bóg jest lepszym sędzią, bo gdy my sąd danej sprawy, daną sytuację oddajemy Panu Bogu, to my się odcinamy od zemsty, która tak naprawdę jeszcze bardziej odbije się na nas i nas porani. To nie jest łatwe, to nie jest proste, ale moi drodzy, to jest łaska i tę łaskę trzeba sobie upraszać. I jeżeli ty Masz problem z przebaczeniem, masz problem ze zranieniami, które nosisz w swoim sercu, z różnymi y, wspomnieniami. Na modlitwie zawierzaj to Panu Bogu. Panie Jezu, Ty się tym zajmij. Panie, Ty się tym zajmij. Tobie to oddaję. To jest moja ofiara dla Ciebie, ofiara duchowa, yy, która sprawia mi wiele cierpienia, ale Tobie to oddaję. Gdy jesteś na mszy, składaj to na patenie. Tam, gdzie yy, chleb zostanie przemieniony w najświętsze ciało Pana Jezusa. Niech Pan Bóg to wszystko w Tobie wtedy przemienia. Pan Bóg jest najlepszym sędzią, ponieważ ten Boży Sąd tak naprawdę ma na celu ochronić Ciebie, zapewnić Ci pokój serca, łagodność, a przede wszystkim miłość do Boga, do siebie i do innych. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie i niech odpowiedzią na to słowo będzie Twój komentarz. Boże, Tobie oddaję sądy. Boże, Tobie oddaję sądy. I oczywiście tu chodzi o te nasze sądy, o to nasze rozliczanie się ludzkie, rozliczanie się. Zostaw lajka w górę, dzięki temu ten filmik dotrze do większej ilości osób. Także, moi drodzy, jeżeli macie teraz jakieś intencje, zachęcam, żeby je zostawić w komentarzu przy sercu Józefa Śpiącego. Kiedy święty Józef spał, Pan Bóg rozwiązywał jego największe problemy. O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał ci się we śnie, aby cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu. Pomóż mi, dobry święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiaj. Zapraszam jutro rano tutaj na kanał na ucztę przed śniadaniem, na codzienne poranne rozważanie Bożego Słowa, wieczorem na wieczornik. Oczywiście, jeżeli nie możecie rano czy wieczorem, to w ciągu dnia zawsze to w międzyczasie możecie odsłuchać. Na dobrą noc i spokojny sen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże i dobrej nocy.